Hej przedszkolaki, bardzo się cieszymy, że znowu z nami poćwiczycie, prawda, Dawidku? Pokażemy Wam dzisiaj ostatni zestaw ćwiczeń z naszego plakatu, który był dołączony do miesięcznika BLIŻEJ PRZEDSZKOLA. Będą to ćwiczenia na piątek. Zaraz Wam opowiemy jakie. Pamiętajcie, że nie trzeba mieć plakatu, żeby z nami ćwiczyć codziennie. Wystarczy, że zobaczycie nasze poprzednie filmiki. Zanim zaczniemy, musimy sobie zrobić wystarczającą ilość miejsca. Poskaczemy, potruchtamy do naszego ulubionego utworu Bzycząca zabawa.
O, przepraszam.
Zapraszamy. Truchtamy. Utwór jest dość energiczny.
Na zielonej łące zabawa niebywała.
Podskoki, jednonóżki.
Stonoga aż wypieków na buzi dostała. Z chrabąszczem na trawie
Uwaga. I teraz wypady.
wybija piruety. Biedronka nie chce z żukiem zatańczyć niestety.
I trucht. Znowu.
Bzyk, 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 Biedronko moja miła.
Uwaga. Podskoki obunóż.
Bzyk, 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 z kim byś zatańczyła? Bzyk, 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 Biedronko moja miła.
Uwaga. Będziemy teraz truchtać za momencik.
Bzyk, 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 z kim byś zatańczyła?
Jeszcze dwa podskoki. Uwaga, truchtamy. Wyciągamy ręce do przodu i uginamy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. I liczymy do dziesięciu. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręce opuszczamy wzdłuż tułowia, luźno i podnosimy nasze barki do góry i do dołu, do góry, w dół, do góry i w dół. Liczymy. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. A teraz staniemy tyłem do siebie. Ręce nad głowę. Schylamy się i klaszczemy. Świetnie. dziesięć razy. Dwa, trzy, nogi proste w kolana. Staramy się trzymać. Cztery, pięć, świetnie. Jesteś sześć, siedem, osiem, dziewięć, ostatni, dziesięć. Uwaga, robimy okrąg z naszych dłoni i przeplatamy nogi. I drugą. No, ciekawa jestem. Ile razy, tyle ile razy dacie zrobić powtórzeń, to robimy.
Damy radę? Pięć, trzy. Świetnie. Cztery. Ostatni. Pięć. Świetnie. A teraz klęk podparty i naprzemiennie wyciągamy i unosimy nogę. Raz. No, żebyśmy się nie, nie uderzali. Dwa. Trzy. Cztery. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. A teraz siad. Wyprostowany, tak. Podparty. I równocześnie, Dawidku, unosimy ręce i nogi. Hop. I opuść. Hop. Opuść. Hop. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Super. Doskonale. Zapraszamy Was do ćwiczeń każdego dnia, do gimnastyki. Macie przygotowane ćwiczenia od poniedziałku do piątku. A co w sobotę i co w niedzielę? Co, Dawidku, dzieci mogą zrobić w sobotę i w niedzielę?
Grać piłkę nożną.
Pograć w piłkę nożną z rodzicami, z rodzeństwem.
A, a jeszcze
Pojeździć na rowerze, mogą wyjść na wycieczkę w góry. Zapraszamy Was do aktywności w weekend z rodzicami na świeżym powietrzu. Do zobaczenia!
do usłyszenia!